Witam wszystkich, z tej strony Blondżi. Dzisiaj bardzo bogate, bardzo, słuchajcie, odżywcze, bardzo przeciwzmarszczkowe kombo z użyciem kwasu GABA, a właściwie kremu Miya neuronight. Jest to bardzo, słuchajcie, bogaty, choć lekki w konsystencji, bardzo regenerujący, przeciwzmarszczkowy, działający długofalowy krem. Tylko że przy tym kremie jest haczyk. Ten krem nie lubi bardzo aktywnych, aktywnych substancji. Nie można tutaj, słuchajcie, powydziwiać. On lubi peptydy, ceramidy, czyli takie bardzo proste substancje. Kwas hialuronowy, egzosomy. Dlatego przyszłam dzisiaj do Was z kombo, żeby nie zrobić sobie krzywdy, bo słuchajcie, on po nałożeniu potrafi tak zaczerwienić, tak zagryźć. Jak coś takiego Wam się dzieje, od razu to zmywacie. A ja Wam pokażę, jak sobie nie zrobić nim krzywdy. Spójrzcie, wszystko już nałożone. Sobie pracuję. Oczywiście umyłam twarz pianką Isany. Potem nałożyłam serum Expert Plus. Nałożyłam potem płatki pod oczy, moje ulubione kolagenowe, i od razu do tego dołożyłam taką maseczkę z Isany. To jest maseczka ceramidowa. Ona jest w dwupaku. I ja to sobie tak nakładam i czekam sobie tak do dziesięciu minut. Potem ściągam płatki, maseczkę nie zmywam wodą, tylko wycieram do sucha wacikami i potem nakładam egzosomy z Miya, potem na to ceramidy z Bielendy, potem dopiero daję Miya kwas GABę. Na koniec dałam taki troszeczkę łagodniejszy krem pod oczy. Jest to krem naparowy, krem maska z Uzdrowisko. Ono ma opakowanie nie z tym czerwonym paskiem, tylko z takim żółtym i się nazywa krem naparowy pod oczy, krem maska. A usta zabezpieczyłam sobie dzisiaj pomadką miodową z Isany. I słuchajcie, to naprawdę ja już czuję po nałożeniu, że ta skóra, wiecie, jest taka pełna. To jest takie zupełnie, słuchajcie, po gabie inne uczucie. To jest, ja mówię, już taki wyższy poziom pielęgnacji. I jeżeli ktoś nie zna się na tym, to niech się za gabę nie zabiera lepiej, <laughs> bo może sobie po prostu zrobić krzywdę. GABA potrafi przypiec, pogryźć się z wieloma składnikami. I na przykład tak jak kocham, słuchajcie, działanie tego kosmetyku, tak nienawidzę tego zapachu. Wiecie, czym mi to pachnie? Taką jak wiecie, jak umyjecie podłogę i tego mopa wypłuczecie i potem ten mop tak trochę wietrzy się, to dla mnie to jest zapach takiej starej, brudnej <laughs> ścierki. Już to czuję na twarzy, no nie cierpię tego zapachu, ale słuchajcie, za skuteczność kocham i na pewno Wy pokochacie. Polecam, miłego dnia, Blondżi.